Dzień dobry, Szanowni Państwo. Dzisiaj przedstawiamy naszą kolejną propozycję. Jest to Volkswagen Golf w wersji nadwoziowej kombi. Jest to model ósmej generacji, najnowszej, obecnie produkowanej, z niezawodnym silnikiem dwulitrowym TDI o mocy 115 koni. Samochód jest z roku produkcji 2023, przebieg 129 tysięcy kilometrów, pochodzi z polskiego salonu i oczywiście serwisowany był w Polsce. Tu pokazujemy wnętrze, bardzo czyste, zadbane, ładna stylizacja. Tył również czyściutki, bardzo pojemny i duży bagażnik. I ładne wnętrze, kokpit digitalny, tutaj ekran środkowy dotykowy, podświetlenia ambientowe do wyboru w 10 kolorach, mnóstwo ustawień i pomocnych do codziennego użytkowania. Tutaj pokazujemy, jak można sobie zmieniać konfigurację kolorystyczną w różnych właśnie barwach. To też podświetla się nam listwa w drzwiach przednich i tylnych oraz na środku. Tu pokazujemy samochód wyposażony w kamerę cofania. Także zachęcamy do oglądania i zakupu.